Na ostatnim SmackDown nie mogło także zabraknąć wątku mistrzyni kobiet Tiffany Stratton, która oczywiście cały czas kontynuuje rywalizację z wieloma zawodniczkami i tym razem doszło do konfrontacji słownej początkowo z Nia Jax, że tak mówiła Tiffy, że no Nia niby chce jej odebrać ten pas, ale jej nie atakuje, nie chce walczyć i tak dalej. Nia powiedziała, że no ale przecież ona wtedy nie dostała rewanżu i że mogą walczyć i tak dalej. Aż w końcu Nia zaatakowała właśnie Tiffy. Doszło do brawlu, który wygrała. Potem jeszcze próbowała tam dalej obijać swoją rywalkę. Tiffy leżała w ringu, bezsilna, nie broniła się. Nia tam kompletnie ją zdemolowała. No i wtedy stała się rzecz ciekawa, ponieważ pojawiła się Naomi, która chciała zrealizować swój kontrakt Money in the Bank, chciała zrealizować walizkę, natomiast pozwolić na to jej nie pozwoliła właśnie Nia Jax. I gdy Naomi chciała zaatakować Tiffany Stratton, kilkukrotnie, tam trzy, czterokrotnie została ściągnięta właściwie od lin z ringu przez Nia Jax. I podczas gdy nagle zaczęły się kłócić, Naomi jeszcze stała tam właśnie przy linach, Tiffany wstała, zaatakowała obie zawodniczki, znaczy po prostu pchnęła kopnięciem właśnie Naomi, ta poleciała w Nia Jax i Tiffy zabrała swój pas, wzniosła go w geście triumfu, pokazała: ja tu jestem mistrzynią nadal, wy na razie nic nie osiągnęłyście i oczywiście opuściła arenę, rozbrzmiała jej muzyka.